Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW Serii 3 o oznaczeniu 20i w wersji Touring z 2019 roku. Zapraszam. Wersja 20i, czyli pod maską mamy dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 184 koni mechanicznych, współpracujący z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na 4 koła xDrive. Samochód jest w kolorze niebieskim, a kod lakieru to B45 Estoril Blue. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania, adaptacyjne reflektory LEDowe, czarne aluminiowe felgi w rozmiarze 18 cali, srebrne relingi dachowe, przyciemnione tylne szyby, funkcja dostępu komfortowego, asystent martwego pola w lusterkach zewnętrznych, lusterka składane elektrycznie, nagłośnienie hi-fi, fotele sportowe, skórzane w kolorze czarnym, wyświetlacz na szybie head-up. Przebieg samochodu to 75 582 km. Czytanie znaków, wielofunkcyjna sportowa skórzana kierownica z aktywnym tempomatem, komputer pokładowy z nawigacją, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Widok zza kierownicy. I przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, gniazdo 12V i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych i Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa BMW serii 3 Touring. Tylko że mamy tutaj funkcję dostępu komfortowego oraz elektrycznie otwieraną klapę bagażnika. Poprzez machnięcie stopą pod zderzakiem bagażnik możemy zamknąć albo analogicznie otworzyć. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.